Suzuki Vitara Strong Hybrid. Mamy tutaj do dyspozycji silnik benzynowy jeden przecinek pięć litra o mocy stu dwóch koni, z którym współpracuje silnik elektryczny o mocy trzydziestu trzech koni, czyli w sumie mamy do dyspozycji sto szesnaście koni. Do tego mamy zautomatyzowaną sześciostopniową skrzynię biegów. Silnik elektryczny czerpie energię z akumulatora o pojemności zero przecinek osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny. Nie jest to dużo, ale z drugiej strony wystarczająco, żeby na małych odcinkach trasy jechać tylko i wyłącznie na prądzie. A z drugiej strony cały czas podczas hamowania mamy system rekuperacji, który nam tą baterię zapełnia i rzeczywiście można tą za-, baterię zapełnić do pełna prądem, czyli możemy z niej potem czerpać energię i oszczędzać paliwo. Vitara ma dwa tryby, normalny i eko. Jadąc na trybie eko można odnieść wrażenie, że skrzynia niechętnie redukuje bieg, utrzymując silnik na możliwie najniższych obrotach. Mówiąc szczerze, na początku miałam wątpliwości, czy w ogóle da się normalnie jeździć na trybie eko, ale włączyłam go dla pewności i sprawdzenia. I okazało się, że tak naprawdę jeżeli jedziemy na trybie eko, to oczywiście samochód trochę jest mniej dynamiczny, ale wystarczy po prostu mocniej wcisnąć pedał przyspieszenia, żeby skrzynia zrozumiała, o co nam chodzi i zredukowała na tyle bieg, żeby samochód ładnie przyspieszył. Z drugiej strony, jadąc na trybie eko, nie musimy tak często używać hamulca, ponieważ rekuperacja po prostu jest wystarczająca i samochód ładnie nam wyhamowuje, a przy okazji też cieszy nas to, że w tym czasie bardziej ładuje nam się bateria, w której prąd za chwilę wykorzystamy. Zjeżdżamy z górki i odpuścimy gaz, wówczas silnik benzynowy się rozłącza, natomiast włącza się rekuperacja i silnik elektryczny działa jak generator, który odzyskuje energię z tego hamowania. Hałas w Vitarze, bez względu na to, czy jaki to jest napęd, jest dosyć wysoki. Wtedy, kiedy jedziemy szybko, to się podnosi i do stu kilometrów na godzinę jest umiarkowany, natomiast powyżej stu kilometrów na godzinę już się robi dość głośno.
Oczywiście, jeżeli korzystamy tylko z silnika elektrycznego, no to jest cicho jak w elektryku, ale to są takie momenty oczywiście przy niższej prędkości. Natomiast przy wyższej mamy opływ powietrza, mamy hałas wynikający z toczenia się kół i na hałas na pewno też wpływają stosunkowo wysokie obroty silnika, jednak to też generuje jakiś hałas w samochodzie, który wpływa na komfort podróżowania. Na pokładzie już w wersji premium mamy tutaj tempomat adaptacyjny, aktywny line assist, asystenta martwego pola, który sygnalizuje nam, jeżeli mamy samochód w martwym polu, nie powinniśmy zmieniać pasa ruchu. Mamy tutaj również system do sczytywania znaków, który oczywiście nie zawsze prawidłowo pokazuje ograniczenia prędkości. I mamy również kamerę cofania z czujnikiem ruchu poprzecznego. Jak dużo można zaoszczędzić w tym samochodzie? Otóż na trasie Warszawa, Gdynia, Warszawa samochód spalił pięć przecinek osiem litra na sto kilometrów. W tym jest również oczywiście jazda po mieście. W związku z tym można przyjąć, że to taka trasa mieszana, ponieważ był i korek, i miasto, i takie prędkości oscylujące między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, ale również trasa szybkiego ruchu, gdzie prędkość dochodziła na sporym odcinku drogi do stu dwudziestu. W związku z tym można powiedzieć, że rzeczywiście ta hybryda w tym wypadku spełnia swoje zadanie. Na dłuższym odcinku trasy w mieście spalanie wyszło nam poniżej pięciu litrów, cztery sześć, cztery osiem, czyli też całkiem nieźle. To jest najlepsze środowisko dla hybrydy, gdzie ona najlepiej, e, się sprawuje i wtedy widać efekty takiego napędu. Tutaj widzimy spalanie chwilowe, czyli w tej chwili widać, że jest około pięciu litrów. Mamy też spalanie sprzed pięciu minut i sprzed piętnastu minut. Cały czas jedziemy trasą szybkiego ruchu, więc to jest między sto a sto dwadzieścia taka prędkość. I jak widać, na średnia prędkość to jest jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a ostatnie pięć minut to mamy ponad sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia. No i tu mamy przepływ energii, gdzie widzimy, mm, z jakiej energii korzystamy, czy korzystamy z paliwa, czy korzystamy z prądu, czy, na, czy jest proces rekuperacji akurat, czy, a, czy może korzystamy z baterii.
No i tutaj wskaźnik, kiedy ładujemy baterię, a kiedy wykorzystujemy zgromadzoną, zgromadzoną energię w baterii. Po przejechaniu prawie osiemset kilometrów spalanie wyszło nam na poziomie pięć przecinek sześć litra na sto kilometrów. Była to trasa Warszawa, Gdynia, Warszawa, plus miasto, plus korki, plus roboty drogowe. Także różne prędkości od pięćdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Kupując samochód z, te, z taką hybrydą, po pierwsze nie musimy się martwić, żeby, że trzeba naładować baterię, ponieważ bateria nam się ładuje podczas jazdy i rzeczywiście wychodzi to dosyć efektywnie. Po drugie, no musimy trochę więcej zapłacić za taki samochód, ale tracimy. Tracimy bagażnik, jest mniejszy o osiemdziesiąt cztery litry, a cały samochód jest cięższy o sto kilogramów w porównaniu z wersją z miękką hybrydą. Suzuki Vitara Strong Hybrid w wersji premium, czyli różni się od tej wersji, którą testowałam rok temu. Wtedy było Elegance, więc była na przykład inna tapicerka skórzano-welurowa. Natomiast tutaj jest materiałowa, która moim zdaniem jest ładniejsza. Ale to oczywiście kwestia gustu. Poza tym to wnętrze niewiele różni się od tamtego, to jest tylko kwestia wyposażenia i myślę, że kluczowa jest ta tapicerka. Natomiast tutaj, ponieważ mamy wersję Strong Hybrid, czyli mocniejszą hybrydę, mamy też inne oprogramowanie komputera pokładowego. Oczywiście uruchamiamy tak samo za pomocą przycisku. No i tutaj mamy aplikacje, które pokazują nam spalanie, ale też mamy taki symulator, który nam pokazuje, kiedy ładujemy baterię, a kiedy zużywamy podczas jazdy zmagazynowany prąd. Tutaj możemy sobie zobaczyć, jaki jest stopień napełnienia. Tak naprawdę ta bateria szybko się ładuje podczas jazdy, podczas rekuperacji, podczas odzysku energii w czasie hamowania. To po prostu cyfrowy prędkościomierz i dalej Parametr jazdy, czyli chwilowe spalanie, średnie spalanie z całej trasy, no i oczywiście zasięg. Tutaj jeszcze też mamy skrzynię biegów zautomatyzowaną, w związku z tym to też jest ta różnica między tą Vitarą a tamtą. Tutaj jest skrzynia zautomatyzowana, więc ostatni tryb to jest tryb manualny i wówczas możemy zmieniać biegi za pomocą takich manetek, które są tutaj pod ręką, więc prosto to robimy. Poza tym kierownica jest dokładnie taka sama. Tutaj mamy tempomat adaptacyjny, tutaj mamy przyciski do obsługi multimediów, tutaj pod kierownicą też są przyciski Line Assist, system komend głosowych, którymi możemy wydawać polecenia systemowi multimediów, no i oczywiście odbieranie telefonu. I jeszcze jedna rzecz, która też nam tu wyróżnia ten samochód, to jest to, że z tej strony mamy przycisk Eco, który sprawia, że ten samochód jest jeszcze bardziej ekonomiczny. Poza tym e, chciałabym jeszcze raz podkreślić, że to, co tu jest naprawdę super w tym samochodzie, co się sprawdza bardzo dobrze, jeżeli podróżujemy długo w długich trasach, to są kieszenie w drzwiach, ponieważ swobodnie tutaj nie tylko się mieści butelka półtora litrowa, ale również w kieszeni bocznej, czyli obok tej, tego miejsca na butelkę, mieszczą się jeszcze dwa kubki termiczne. Czyli naprawdę w dłuższą trasę, jeżeli się wybieramy, to możemy tutaj sobie zapewnić cały zapas na całą trasę i mieć to pod ręką, więc to jest naprawdę bardzo funkcjonalne. Wnętrze Vitary z wyposażeniem Elegance w całości, bardzo dokładnie, krok po kroku omówiłam w filmie sprzed roku, który jest tutaj. To zajrzyjmy do bagażnika. Bagażnik w tej wersji Vitary z mocniejszą hybrydą jest mniejszy o osiemdziesiąt cztery litry od bagażnika, który jest w wersji z mniejszą hybrydą. Tutaj mamy do dyspozycji dwieście osiemdziesiąt dziewięć litrów. Tam było trzysta siedemdziesiąt pięć. Bagażnik ma dwa poziomy. Tutaj możemy sobie włożyć to, co potrzebujemy. Na drugim poziomie mamy zestaw ma-, naprawczy i jeszcze miejsce na parę drobiazgów. W wersji z miękką hybrydą pod spodem było jeszcze miejsce na koło zapasowe, a tutaj jest akumulator trakcyjny hybrydy.
Jeżeli położymy oparcia tylnych foteli, uzyskamy ponad tysiąc litrów miejsca bagażowego. I zamykamy. Klapa w tym przypadku jest lekka i jak było widać, praktycznie nie wymagała użycia siły, więc jest plus. To zajrzyjmy pod maskę. O, klapa jest ciężka niestety. No, to chyba nie tu. A tutaj mamy silnik benzynowy jeden pięć, sto dwa konie mechaniczne i osprzęt do hybrydy, ponieważ z tym silnikiem współpracuje również silnik elektryczny o mocy trzydziestu trzech koni mechanicznych, czyli w sumie mamy do dyspozycji sto szesnaście koni mechanicznych. No to zamykamy. Vitara nie jest zbyt wysoka, więc można to łatwo zrobić, ale klapa jest dosyć ciężka.